Jak zmodernizować zamortyzowany środek trwały, a następnie go umarzać w Rachmistrzu i Rewizorze nexo, nexo PRO? Jeżeli chcesz zmodernizować środek trwały, który został już zamortyzowany, to w programie księgowym linii InsERT nexo oraz nexo PRO możesz łatwo tego dokonać. W przedstawianym przykładzie zaprezentujemy ulepszenie środka trwałego, który został umorzony w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Modernizacji dokonamy zaś w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przejdź zatem do modułu Środki trwałe, a następnie do widoku Operacje na środkach trwałych. Kliknij w Dodaj Modernizacja. Numer dokumentu nadawany jest automatycznie. W polu poniżej wybierz środek trwały, który zostanie ulepszony. Możesz wyszukać go korzystając z mechanizmu Instynkt, to jest wpisując jego nazwę, lub wybrać go z listy dostępnej pod klawiszem F dwa. Podaj datę modernizacji oraz ewentualnie zmień typ amortyzacji. W przykładzie dokonujemy modernizacji w ramach amortyzacji podatkowej. Dla amortyzacji bilansowej w rewizorze trzeba będzie wykonać analogiczną operację, wprowadzając kolejny dokument modernizacji. W sekcji Szczegóły podaj wartość modernizacji. Możesz wydzielić z niej kwotę stanowiącą koszty, jeśli przykładowo ulepszenie jest finansowane z dotacji. W polach poniżej możesz podać sposób modernizacji, a także skład komisji zatwierdzającej. Ponieważ środek trwały będzie znów amortyzowany, możesz zdecydować, czy odpisy będą naliczane od miesiąca ulepszenia, od następnego miesiąca po modernizacji, czy też od następnego roku. Zapisz formularz. Ponieważ środek trwały został już umorzony, nie posiada aktualnego planu amortyzacji. Należy zatem zaplanować jego dalsze umarzanie w programie. W tym celu przejdź do widoku Plany amortyzacji. Jeśli jest ukryty, aktywuj go korzystając z opcji Więcej. W ramach bieżącego okresu planów amortyzacji skorzystaj z opcji Generuj plany dostępnej pod prawym klawiszem myszy. Program podpowiada zmodernizowany środek trwały, który został już wcześniej umorzony. Kliknij w Wykonaj. Plan został dodany według pierwotnego wzorca wynikającego z O T. W naszym przykładzie chcemy naliczać amortyzację od maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Konieczne jest zatem poprawienie planu w taki właśnie sposób. Edytując plan, wyzeruj miesiące, w których środek nie podlegał umorzeniu. Należy jeszcze zatwierdzić plan amortyzacji. Kliknij Zapisz. Gotowe. Od teraz będziesz znów umarzać zmodernizowany środek trwały.
Zwróć uwagę, że kolejne amortyzacje nie są wyliczane od kwoty modernizacji, a od wartości środka, która została powiększona w wyniku ulepszenia. Stosowana jest metoda umorzenia ustawiona wcześniej dla tego środka trwałego. Jest to jak najbardziej prawidłowy sposób amortyzowania zmodernizowanych środków trwałych, który wynika z ogólnych przepisów. Raty umorzeniowe dla zmodernizowanego środka trwałego będą w ten sposób naliczane do momentu zamortyzowania całej wartości ulepszenia.